Trzy powody, dlaczego kobiety zdradzają. Po pierwsze, jest to brak emocjonalnej bliskości często. Kiedy kobieta czuje się samotna w związku, nie ma wsparcia i rozmowy, może szukać tego gdzie indziej. Czasem zdrada zaczyna się od zwykłej przyjaźni, która przeradza się w coś więcej. Kolejny etap to brak doceniania i rutyna. Jeśli w związku zabraknie uwagi, czułości i pojawia się frustracja, ktoś nowy, kto okaże zainteresowanie i podziw, może stać się pokusą. I chęć niejednokrotnie ucieczki. Czasem zdrada jest sygnałem, że kobieta nie czuje się szczęśliwa, ale nie wie, jak zakończyć związek. Zdrada bywa próbą znalezienia czegoś nowego, zanim odważy się odejść. Zdrada nie bierze się znikąd. Często jest objawem problemów w związku. Dlatego warto rozmawiać, zanim będzie za późno.